Cześć, dzisiaj przygotujemy pulpety drobiowe w sosie pieczarkowym, które będziemy podawać z ryżem. Także zaczynamy. Potrzebujemy dwie większe piersi z kurczaka, które będziemy mielić. Jak to do pulpetów. Jeszcze zostało mi parę polędwiczek, które też zużyję. Mamy gotowe. Zabieramy się za mielenie. Maszyna ruszyła. Wcześniej namoczyłem sobie... O, mówię i gaśnie. Dobra jazda, nie? Wcześniej namoczyłem sobie bułkę w mleku, teraz ją odcisnę i też będę mielił. Masę mamy zmieloną, to znaczy nasze piersi z kurczaka z bułką. Dodamy drobno posiekaną połowę cebuli. Tu jeszcze jakieś takie gluty powstały, także to przesiekam. Dobra, jest. Odrobina koperku posiekanego. Wbijemy jedno jajko. Sól, pieprz do smaku. Odrobina papryki słodkiej. I masę wyrabiamy. Masę mamy wyrobioną. Za chwilę zabierzemy się za formowanie naszych pulpetów.
Od razu ręce sobie zwilżyłem. Będzie mi łatwiej formować nasze pulpety. Nie za duże kulki robię. Myślę, że takiej wielkości będą bardzo dobre. Pulpety i tak jeszcze będę formował, obtaczając je w mące przed smażeniem, obsmażeniem, o tak mogę powiedzieć. Także o kształt tutaj się teraz nie przejmuję. Pulpety mamy uformowane. Opłuczę sobie tylko rękę, a właściwie je dwie. I będziemy je usmażyć. W głębszym rondelku, z tego względu, że od razu to nam powstanie sos do nich i będą się dusić w tym sosie. Rozgrzewamy patelnię. Podlewam olejem. Czy patelnię, rondel, przepraszam. I zaczynamy obtaczać w mące. No i teraz już je możemy sobie ładne kulki uformować. Jeszcze jeden. Ostatni. To już nam nie jest potrzebne. Obkręcamy je na drugą stronę. Tu jeszcze potrzebujemy ze 3-4 minuty. I teraz przyszykuję sobie cebulę i pieczarki do sosu. Cebulę w drobną kostkę.
I parę pieczarek, które też sobie posiekamy. Biorę większe, to jest pod Czarnobyla. Będziemy kroić je w pół plastr. Jeszcze ze dwie, żeby nie było. Ok. Pulpety nam się prawie obsmażyły. Teraz wrzucę do środka nasze pieczarki i cebula, żeby to nam się też chwilę podsmażyło z pulpetami. Po czym zaleję to bulionem. To nam się obsmaża. Wstawię sobie wodę na ryż. Jest. Wodę delikatnie osolę. Przy okazji nasze cebule i pieczarki. Pieczarki i pulpety nam się podsmażyły. Teraz podlewam około litrem bulionu, tak żeby zakryć pulpety. I to nam musi pochodzić około 15 minut. Akurat nam się ryż ugotuje. Dodam ryżu. Tak jak już wcześniej mówiłem przy wcześniejszych naszych superprodukcjach, że nie używam tych torebek, bo zawsze się tylko o nie poparzę. Potrzebujemy jeszcze około 10 minut, żeby ryż nam się zagotował. Ryż nam już się ugotował. Pulpetę na pewno. Bierzemy się za odcedzanie naszego ryżu. Sitko. Odleję sobie ryż.
Hyc. Gotowe. Rączka będzie potrzebna. Szykujemy sobie talerzyk. Na środek wyłożę ryż. Myślę, że wystarczy. I po bokach poukładam pulpety. Myślę, że 4 na porcję to będzie optymalna ilość. Tutaj użyję ryżka z ryżu, żeby oblać trochę naszym sosem i wyłowić pieczarki, które dodawaliśmy. Pulpety mamy gotowe, życzę smacznego.